Hejka, z tej strony Jessa, witam Was na moim kanale. Dzisiaj, tak jak obiecałam, nagrywam dla Was organizację mojej nowej szafy i bardzo się cieszę, dlatego że dzisiaj w końcu <laughs> nadszedł ten dzień, w którym z mojego mieszkania pozbędę się wszystkich, wszystkich kartonów. Na Instagramie pewnie nieraz już mogliście zobaczyć, że mieszkanie po części <laughs> wyglądało jak jakiś magazyn, także możecie sobie też wyobrazić, jaka jestem podekscytowana tym faktem, że dzisiaj będzie porządeczek. Wiadomo, że w takim zorganizowanym, poukładanym, czystym mieszkaniu człowiek od razu lepiej się czuje, od razu lepiej może funkcjonować, także jestem bardzo z tego powodu szczęśliwa, że dzisiaj w końcu <laughs> nadejdzie ten dzień. Jest godzina trzynasta trzydzieści, więc troszeczkę późno się za to zabieram, ale lepiej późno niż wcale i jestem ciekawa, jak długo zajmie mi rozpakowanie dziewięciu kartonów, a przy tym nagranie tego filmu. Po tym, jak na Instagramie zapytałam się Was o to, w jakim formacie chcielibyście zobaczyć ten film, jednak więcej osób było za tym, aby pokazać tylko organizację, bez pokazywania ciuchów i jakichś tam perełek, więc dzisiaj taki film nagrywam, a jeśli interesują Was perełki w mojej szafie, to dajcie mi znać w komentarzach i taki film mogę zawsze też nagrać. A więc już nie przedłużając, ja biorę się do roboty, a Was zapraszam do oglądania dzisiejszego filmu. Mam w mieszkaniu bardzo wysoką trzydrzwiową szafę i na początek zabierzemy się za ostatnią część. Tak jak możecie zobaczyć, tutaj powiesiłam już wszystkie moje kurtki i płaszcze. Zrobiłam to zaraz po przeprowadzce, więc tutaj wszystko już wisi i myślałam nad tym, czy z tej części nie zrobić takiej właśnie bardziej zimowej części szafy i tutaj powiesić moje wszystkie swetry, ale jednak zdecydowałam, że swetry chcę poukładać, a tutaj powieszę wszystkie ciemniejsze sukienki. Także za to się zabieram. Ok, wszystkie niebieskie, szare, czarne sukienki wiszą, więc teraz muszę to jeszcze tylko podnieść do góry. <laughs> Lekkie to to nie jest, jednak mam tych sukienek więcej niż myślałam. Okej, okej, jest! A więc tak teraz wygląda pierwsza część mojej szafy. Ja osobiście wolałabym, gdyby te kurtki były na górze, ale niestety ta sztanga na górze nie wydaje mi się być aż tak stabilna, a kurtki jednak ważą dużo więcej niż sukienki, także muszą być na dole, ale jest ładnie. Pierwsza część zrobiona. Tutaj za mną możecie zobaczyć środkową część mojej szafy, tutaj też mam miejsce, aby coś powiesić, więc powieszę tutaj wszystkie jasne sukienki, poukładam bluzki, t-shirty, swetry i tak dalej. Mam tutaj też szuflady, które pokażę Wam na koniec, bo tam już jest wszystko poukładane, a więc zabieramy się za kolejną część.
Będę teraz składała wszystkie moje swetry, posegregowałam je sobie, tak jak widzicie, kolorami, bo tak chcę je mieć ułożone w szafie. I tutaj te ciemniejsze, szare, czarne mam już złożone, więc mogę je chować do szafy i zabieram się za resztę. No to powodzenia. Bluzki są poukładane, jest to chyba najgorsza część organizacji szafy, to zajmuje tyle czasu. Dajcie mi znać, czego Wy najbardziej nie lubicie przy porządkach w Waszych szafach. Z tyłu szafy poukładałam wszystkie body, koszule, jakieś cienkie sweterki z długim rękawem, a z przodu kolorystycznie wszystkie topy, t-shirty, bluzki na ramionczkach i tak dalej. Oczywiście wolałabym, aby wszystkie te rzeczy wisiały, abym miała je na widoku, ale niestety poukładane też wyglądają ok i zobaczymy, jak długo będę miała taki porządek. Wczoraj wieczorem byłam jeszcze w Ikei po takie wkłady do szafy, aby wszystko lepiej zorganizować. Mam kilka takich mniejszych na bieliznę, ale kupiłam też jeden taki większy, dlatego że chcę poukładać rzeczy na samym dole w mojej szafie i stwierdziłam, że lepiej to będzie wyglądało, jak będę miała taki organizer. Wygląda to po prostu bardziej estetycznie, jest dla mnie bardziej dostępne. Także tutaj za mną leży już cała sterta ciuchów na trening, ciuchów sportowych, które właśnie chcę tutaj poukładać i dać na dno mojej szafy. Nie tak, żebym ich nie używała, bo używam. Słuchajcie, zostały mi ostatnie dwa kartony, jeśli chodzi o ciuchy i są to spodnie oraz moje spódnice. I nie wiem jeszcze, gdzie to wszystko dać, dlatego że to nie jest szafa z Ikei i niestety nie mogę tutaj jechać dokupić sobie jakiejś części, a bardzo brakuje mi, wiecie, takiego wyciąganego wieszaka, na którym można sobie fajnie powiesić spodnie i wszystkie spodenki, więc myślę, że na ten moment będę to wszystko musiała poukładać tutaj, a później jeszcze może pokombinuję. Jest to szafa na zamówienie, więc muszę się dowiedzieć, czy jeszcze można gdzieś taki wieszak tutaj zamontować. Skończyłam właśnie organizację drugiej części szafy i poukładałam tutaj teraz wszystkie spodenki, spodnie, dżinsy i tak dalej. Nie jestem fanką tego rozwiązania, nie podoba mi się, jak to wygląda, ale na razie nie mam po prostu żadnej innej opcji. Wszystkie spódnice będę musiała tutaj jeszcze pochować do pierwszej części, a później zajmiemy się już ostatnią częścią mojej szafy i powoli do celu. Jest teraz godzina szesnasta siedemnaście, więc Może za godzinę lub dwie zakończę <laughs> moją organizację szafy. Tak wygląda ta część szafy pusta i już za chwilę będzie zapełniona. I została nam ostatnia część mojej szafy. Ta część szafy przeznaczona jest na wszystkie moje perełki, czyli na jakieś torebki, buty, a także na wszystkie nowe ciuchy w mojej szafie, dlatego że ja wszystkie nowości lubię trzymać razem, tak aby były one na widoku, żebym wiedziała, że mam je nosić. Także mam tutaj nawet specjalnie inne wieszaki, aby wszystkie te rzeczy powiesić, a także dorabiane były tutaj właśnie jeszcze półeczki, tak abym mogła na nich postawić wszystkie torebki, buty i tak dalej, więc zabieramy się za tą część i kończymy już powoli. Została godzina do zachodu słońca, więc mam nadzieję, że skończę jeszcze dzisiaj ten film, zanim zrobi się ciemno. Pokażę Wam teraz jeszcze na spokojnie, jak wygląda każda część mojej szafy już po organizacji, a więc moje sukienki już znacie. Pod nimi, jak na teraz, musiałam poukładać wszystkie moje spódnice. Zrobiłam to kolorystycznie od tych czarnych poprzez szare, kolorowe, jeansowe, po te białe i kremowe. Bardzo mi się to nie podoba, jak dla mnie wygląda to chaotycznie, zahacza o moje sukienki, więc tutaj na pewno muszę poszukać innego rozwiązania. Na dole mamy wszystkie moje kurtki i płaszcze, tak jak już mogliście zobaczyć. A tutaj pod nimi mam jeszcze sporo miejsca, więc myślę, że wyczyszczę wszystkie moje jakieś buty na jesień i na zimę i fajnie je sobie tutaj poukładam. A więc tak wygląda pierwsza część szafy. Środkowa część szafy jest zdecydowanie bardziej kolorowa. Tak jak możecie zobaczyć, na samej górze mam jeszcze miejsce, aby na przykład poukładać pościel. Tutaj wiszą moje wszystkie jasne i kolorowe sukienki, a pod nimi musiałam poukładać wszystkie spodnie, dżinsy i krótkie spodenki. Następnie mamy moje bluzki, topy, koszule, pod nimi wszystkie sweterki, a tutaj moje szuflady, o których Wam mówiłam. Tutaj mam na przykład moje piżamy. W tej szufladzie są moje stroje kąpielowe, w tych dwóch szufladach jest moja bielizna i tutaj na samym dole ten wkład z Ikei z ciuchami sportowymi i tutaj mam jeszcze taki mniejszy, gdzie włożyłam resztę moich strojów kąpielowych. I ostatnia część mojej szafy, chyba moja ulubiona, która moje oko cieszy <laughs> najbardziej, ze względu na kolorystykę, ze względu na to, że wygląda tak schludnie i estetycznie. Na samej górze mam moje kartony od butów czy torebek. Ja zawsze te kartony trzymam na wypadek, gdybym chciała jakąś rzecz sprzedać, choć nie wydaje mi się, aby to nastąpiło. Tutaj, tak jak już Wam wspominałam, mam wszystkie moje nowości w mojej szafie i tak jak możecie zobaczyć, ostatnio wybieram biele, beże i kolor czarny. Jest bardzo, bardzo mało kolorów, jeśli chodzi o jakieś nowe rzeczy. I tutaj na półeczkach mam moje torebki. Moja ulubiona torebka Prady, później torebka Valentino, tam za nią jest jeszcze kilka torebek.
Tutaj dalsza część, buty Valentino, tutaj moje espadryle Gucci i Chanel. I na samym dole w tej części szafy mam jeszcze sporo miejsca, więc teoretycznie zmieściłby się tutaj taki wyciągany wieszak na właśnie spodnie i spodenki lub jakaś półeczka po to, abym mogła poukładać jeszcze wszystkie inne buty, które mam, które są w kartonie, więc zobaczymy, co z tego zrobię. I to by było na tyle. Tak wygląda trzecia część. Chciałabym się z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy film. Nagrywałam go na Waszą prośbę, to był Wasz pomysł, aby nagrać organizację szafy, więc jeśli macie jeszcze jakieś filmy, które chcielibyście zobaczyć na moim kanale, to dajcie mi znać w komentarzach. Jest godzina siedemnasta piętnaście, więc zajęło mi to jakieś cztery godziny. Szczerze to myślałam, że będę siedzieć tutaj <laughs> do nocy, więc cztery godziny to jest nawet dobry wynik. Mam jeszcze kilka rzeczy, które sobie tutaj leżą, więc zaraz pokombinuję, jak to zrobić. Na pewno muszę jeszcze jechać do T K Maxa po czarne wieszaki, a także do Ikei, aby kupić te wkłady i tam powkładać wszystkie właśnie spodnie i spódnice. Także troszeczkę pracy na pewno mnie jeszcze z moją szafą czeka, ale większość już jest zrobiona, a więc my widzimy się w następnym filmie. Będzie to, wydaje mi się, że kolejny vlog. Także do zobaczenia i buziaki!